Wśród większych konsol i tych mniejszych czają się te tanie, prosto z Chin. Oprogramowanie do nich zwykle jest produkowane przez studentów, którzy chcą sobie dorobić, albo tak mi się wydaje. Ci, co śledzą ten kanał, wiedzą, że to nie jest początek tej historii, a tylko ciąg dalszy. Konsola Fizz śmieszy, męczy, przestrasza. Jej urok polega na tym, że brak jej uroku. Pod niebieską obudową czai się wszystko, co zwykły śmiertelnik mógłby znaleźć w pudełku Pandory, gdyby takie istniało i nie było tylko mgłą legend. Ta konsola nie chce mieć takiej nazwy. Zwą ją konsolą o tysiącu twarzy, złowieszczym westchnieniem portfela, który chciał nikczemnie zaoszczędzić, bladym strachem rodziców, którzy dali to swojemu dziecku w przypływie chęci zaoszczędzenia. Straganowa mania, straganowy wirus, który drąży każdego, kto da się wciągnąć w kolorowe zło, które wyzwala swoją energię poprzez kwadratowy ekran złożony z pikseli i okrągłe wyjście, które daje mu jeszcze większą moc. Ma też krzyżak niczym broń ostateczna. Dla każdego, kto odważy się go dotknąć. Dodatkowe przyciski Start, Select i przyciski skoku i strzału zadadzą ból każdemu sknerusowi. Idealna pułapka dla sknerusów. Kiedy zaryzykujesz i włączysz to magiczne urządzenie bólu, to zobaczysz menu z piekła rodem, w którym rozdaje karty maniak, który chciał zepsuć każdą grę z Pegasusa. Ale to nie jedyny epitet, który rzucimy pod jego adresem. Czy słyszałeś o grze Spider-Man? Nie? To już o niej nie usłyszysz, bo ta przeróbka Spidermana wygląda, jakby nie była tą grą. Gdyby niespełna rozumu osoby o inteligencji ameby tworzyły gry, to one wyglądałyby tak. Być może koszmar minął, być może na chwilę każdy użytkownik owładnięty złą mocą tej konsoli na chwilę może odetchnąć, ponieważ gwiezdne strzelanki są dobre. Otóż nie. Ta jest bardzo wolna. I tak ta gra nie wytrzymuje sprzętowo takich gier. Chciałoby się krzyczeć, jednak krzyk tutaj nic nie pomoże. Ale to nie wszystko. Czeka nas ekstremalne wyzwanie. A nie, to są ekstremalne wyścigi. Szkoda, że tutaj nic nie ma ekstremalnego oprócz jazdy w prawo samochodem, który porusza się niczym po szynach w dwóch kierunkach. Nic więcej tutaj nie ma. Z tą konsolą każda chwila odetchnienia to złowroga broń psychopaty, który przygotował za winklem gorszą niespodziankę, by popsuć nam humor. Bo za winklem czają się takie same wyścigi, tylko tym razem z drętwymi motocyklami. Przypnijcie się pasami do siedzeń, bo za chwilę będziecie krzyczeć.
Najgorzej wyglądająca gra logiczna? Czemu nie? Najgorsze łowienie ryb? Tutaj żadna ryba nigdy nie połknie haczyka. Śnijmy własne sny, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie chciał, byśmy mieli gorsze od własnych. Istnieją też takie gry, w których nic kompletnie się nie rusza i nie wiadomo, o co chodzi. Ten sen przybiera na sile, ale uspokaja się na moment. Bo jest tutaj strzelanka, która wygląda beznadziejnie, ale przynajmniej jest grywalna. Być może jest nadzieja, coś się zmieni, będzie lepiej. Jednak ciemna barwa snu zmienia się na toń bardziej wariacką, psychopatyczną. Przeróbka Ice Climber z wariatami w kostiumach, którzy wymachują kijami, przyprawia o dreszcze i bojaźń przed tym, kto coś takiego wymyślił, by w tej tonacji zhakować tą grę. Pac-Man, Pac-Man. A nie, ten wygląda w sumie normalnie. Każde zło ma swoją litość i tutaj zostajemy przeniesieni do świata poczciwych pingwinów. A gra jest beznadziejna. O litości trwaj. Donkey Kong Jr. w dziwacznej przeróbce, czemu nie? Szkoda tylko, że znowu wszystko tutaj odbywa się w spowolnionym tempie. Hak czołgów z Pegasusa? Czemu nie? W wersji podwodnej, z brzydką grafiką też tutaj się znajduje. Ale my już go znamy. Kolejne romhaki dwóch strzelanek, tym razem całkiem grywalne, sprawiają, że choć na moment nabieram oddechu w zmęczone płuca. Dziwaczna przeróbka Balloon Fight, czemu nie? Tylko dlaczego jedyną osobą, która tutaj lata balonem, jesteśmy my? Ale pomysły wariatów znowu dają o sobie znać. W tej grze nic nie ma sensu. Od samochodu, który jedzie donikąd i nigdzie, po koty rozmieszczone w dziwnych miejscach i my jako sprzątający, nie wiadomo który wymiar, ale to, co nas goni i próbuje zjeść, to jest kolejna zagadka, większa niż sam ogromny wszechświat. Najdziwniejsza przeróbka Galaxiana? Czemu nie? Ta wersja jest zdrowo popierdzielona. Tej gry homebrew kompletnie nie rozumiem. Jesteśmy niszczycielem, złodziejem, który musi zniszczyć wszystko. A goni nas ktoś, komu jak widać kompletnie nie zależy na niczym, więc po co nas goni? Ale najlepsze jest to, że kiedy otworzymy drzwi, on w nie wchodzi, lecz po chwili pojawia się niczym ledwo widoczny duch. To jest bez sensu, ale i straszne. Gra o wspaniałym tytule Potwór jest potworna. Najpierw tytułowy potwór porywa nam przyjaciół, a potem my na dziwnej, popieprzonej planszy musimy walczyć z czymś, co nie przypomina niczego. Jedynym naszym drogowskazem są złowieszcze odliczające cyfry, które czasami zapętlają się prawie w nieskończoność. I nie, nie dotarłem do końca tej chorej opowieści, bo nie miałem cierpliwości. Dobrze, wyobraźcie sobie, że ktoś połączył grę Balloon Fight z mrocznym halloweenowym klimatem i dodał planszę, niczym z automatowego Mariana. Efekt jest beznadziejny i taki, jak widzicie.
Tym razem musimy zbijać czaszki i macie rację, nic więcej tutaj nie ma. Ech. Ale też jest tutaj gra, która nawet nie została rozpoczęta w procesie programowania. Nic tutaj nie działa. Poza widzialnymi kwadratami i pomieszanymi literami i zerowymi kolizjami obiektów w wielu miejscach. I tym, że żadna broń tutaj nie działa, bo jej nie ma. Trudno coś więcej o tej pseudoprodukcji powiedzieć. Efekt jest żaden. Jeszcze nikt nie miał aż tak wielkiego tupetu, by coś takiego wrzucać na jakąkolwiek grę chińską, którą mieliśmy na tym kanale. I tak, to była najgorsza gra na tym kanale i na tej konsoli. Ale czy możemy przez to odetchnąć? Otóż nie. Bo tuż za rogiem czai się romhack Bombermana niczym z najgorszego psychodelicznego koszmaru. Nic tutaj nie pasuje do siebie, wszystko jest tak pokręcone i cukierkowe, że ciężko coś więcej powiedzieć o tej karykaturze Bombermana. Czaszko, powiedz, czy ta gra jest dobra. To zabrzmiało bardzo źle, ale gdy w grze jedyny bohater to po raz kolejny czacha, to innych słów brakuje. A mówiłem wam, że tę konsolę stworzył psychopata? Znakomita to musi być przygoda, gdzie naszym jedynym zadaniem jest kopanie facetów w samych majtkach. Czy to trzeba komentować? Na koniec taki oto smaczek i wisienka na torcie. Najdziwniejszy romhack kontry, albo można powiedzieć najbrzydszy jaki widziałem, ale przynajmniej grywalny. I na koniec Teletubisie jako uwaga. Romhack gry Chip and Dale. Teletubisie to były dziwne stworzenia z serialu dla dzieci. Do dziś nie rozumiem, do jakiej widowni były skierowane. Ten serial u nas w Polsce w pewnym momencie zakazano, bo jeden z ministrów stwierdził, że Teletubisie to homoseksualiści i nie spodobała mu się taka postawa tego serialu. Cóż, jakich polityków wybieracie, takich macie. I tym miłym akcentem zakończmy dywagację o tej konsoli. Jednak to nie koniec, czeka nas bonus, pudło badziewia. Jakże to brzmi zachęcająco, ale najpierw przerywnik. I oto właśnie mamy wielkie pudełko badziewia. Zobaczmy, jakie badziewie będzie tym razem w tym pudle. Otwieramy pudło. Weźmy je trochę na bok. Pierwszą rzecz, jaką mamy, to Wspaniały samochód z Lidla. I jest jeszcze jeden samochód, który jest Buggy Viperem. Drugi jest wyścigowym samochodem, który nazywa się Błyskawica. Zobaczmy, co jest w środku. Muszę polecieć po nożyczki. Nożyczki już skombinowałem. I spróbujmy to teraz otworzyć. I w środku mamy kilka klocków. Jest coś w rodzaju silnika. Czyli nasze auto będzie samo jeździło? Pewnie z tym napędem sprężynowym jest instrukcja. Dosyć ciekawa, więc czas złożyć te fantastyczne auta. I oto są dwa wozy wyścigowe. Jedna jest wyścigówka, o której mówiłem wcześniej, i drugi jest ciężki woz wyścigowy, czy jak go tam można nazwać. Oba są wykonane całkiem nie najgorzej. Ale jedno, co jest najgorsze w tych wozach, to jest instrukcja. Wiele rzeczy ciężko tutaj dopatrzyć. Na przykład umiejscowienie klocków. Wszystko, jak widzicie, jest małe, nieduże i czasami trzeba się domyślać, gdzie taki mały klocek ma w jednym bądź w drugim miejscu iść, ale wyścigówki są nie najgorsze i nawet mają swój napęd. Uwaga, mają swój napęd i jeżdżą. Co prawda na takiej powierzchni nie jeżdżą zbyt szybko, ale jeżdżą. I wydają fajne dźwięki. Nie są takie złe. Co mamy następne? Następne mamy Insect Team, czyli super ważki. Właściwie nie wiem, co to jest. Z tego, co tutaj widać, jak otworzę, to będzie nie... Jak otworzę teraz to opakowanie, to nie będzie tego widać. Tutaj jest taki robot. I z tego, co tutaj widać, to ma być ważka, która się transformuje, czy coś w tym rodzaju. Coś takiego. Kosztowało to 10 zł, więc raczej bym wielkich rzeczy się nie spodziewał po tej ważce i w sumie W sumie wykonanie jest całkiem nie najgorsze. Detale są niezłe, ale nie mam pojęcia, czy coś tutaj się transformuje. Coś się niby tutaj dzieje. Jednak po dłuższym zastanowieniu niczego tutaj nie pominąłem. Tak naprawdę transformacja polega tylko na tym, że możemy sobie poprzestawiać kilka części, a prawdziwą transformacją jest to, kiedy kupimy te wszystkie części, jak tutaj widać, to wtedy stworzymy ogólnie jednego robota, który się transformuje z tych niedrogich insektów. Sam insekt może tylko i wyłącznie posłużyć do tego jako ozdoba. Niestety nie było innych części do tego wielkiego robota, więc można najwyżej sobie pomarzyć i odłożyć to na bok. Bo następną rzeczą jest druga taka ważka. Tym razem ta nie będzie transformowalna i kosztowała 3 złote. I podobno jest nakręcana. Coś tutaj się z tą ważką robi, ale przypuszczam, że nic tutaj ciekawego z nią nie będzie można robić. Więc jest taka oto ważka. Zrobiona z bardzo taniego plastiku i wygląda zwyczajnie. Dobra, próbujmy to nakręcić. Czy coś się stanie, jak nakręcimy tą ważkę? Tak jest. Ważka po prostu jedzie dalej. I możemy nią straszyć na przykład kogoś, kogo nie lubimy i kogoś, kto boi się latających owadów. Chociaż prawdopodobnie nikt nie uwierzy, że to jest prawdziwa ważka, bo się za bardzo świeci, ma za mało szczegółów i wygląda tanio. I to właściwie byłoby na tyle. Co jeszcze mamy tutaj? Mamy tutaj jeszcze ogromną grę, ogromny flipper.
Chiński Funny Toys. Cheng Jun, tak się nazywa ta firma. Wszyscy znamy te wspaniałe flipery. Jak byłem w dzieciństwie, kiedy byłem dzieckiem, to lubiałem w nie grać. To były jedne z fajniejszych zabawek. I oczywiście trochę były lepiej wykonane. Jak to działa? I w taki oto sposób. Tak to działa. Nie muszę wyjaśniać, co się tutaj dzieje, więc ta inscenizacja nie pasuje do niczego. Prawdopodobnie jest wzięta z nie wiadomo czego. Może im zostały takie kartoniki z wesołymi pingwinami i misiami, które bawią się w najlepsze. Nijak to ma się do naszej gry. Zobaczmy, ile zdobędę punktów. 20. Więc zasada jest tej gry taka, że musimy zdobyć jak najwięcej punktów. Tylko że jest problem, bo kulki oczywiście się blokują, ale jak tak to właśnie bywa z takimi zabawkami, ale... I żeby było najśmieszniej, kiedy chcemy kulki odblokować, to ta cała dźwignia, która powoduje, że te kulki nie spadają niżej, ona się odblokowuje i właściwie to jest koniec zabawy. Trochę pomaga trzymanie tej konsoli trochę pod ukosem. Jeszcze gorsza sprawa jest taka, że musimy tą zieloną dźwignię cały czas trzymać, żeby naliczały nam się punkty. I kiedy już skończymy, to już mamy gotowy wynik i możemy to wszystko obliczać według tej tabelki, która jest na dole. Zabawa wcale nie jest taka zła. Jeśli ktoś nie widział innych zabawek, to on pewnie się tym zainteresuje. Albo jeśli ktoś zbiera wesołe misie, tak czy inaczej. Dobrze, więc co my tutaj mamy? Czy coś jeszcze tutaj mamy? Oczywiście, że tutaj jeszcze coś mamy. Jest to Fun for Kids, wspaniałe jajka niespodzianki. Oczywiście niespodzianki tu nie ma, bo widzimy, co w każdym jajku dostajemy. Dinozaury! Latające i te, które chodzą. I spróbujmy to otworzyć. Ciężko się to otwiera. Jestem ciekaw, jak dzieciaki miałyby to otworzyć. Strasznie mocno to trzyma, trzeba używać nożyczek. Jajko otworzone i w środku mamy klocki. Jeden zestaw klocków, pewnie z fantastyczną instrukcją, która nic nie wyjaśnia. Milion podejść. Dobra, bez zbędnego otwierania. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. I tak oto wyglądają gotowe dinozaury. Pterodaktyl wygląda całkiem nie najgorzej jak na zabawkę, która kosztowała chyba 3 zł, 4 zł. Jest jaki jest, jest tani, jest niedrogi. I drugi dinozaur, którego nazwy nie znam, wygląda trochę bardziej śmiesznie, szczególnie z boku i ma trochę dziwne łapy i jest takim umownym dinozaurem albo posągiem dinozaura, który by można było postawić w większej skali przed jakimś wesołym miasteczkiem. I tak oto wyglądają te dinozaury. Nikogo nie przestraszą, a są jakie są. I oczywiście instrukcja jak zwykle była dość tania i powierzchowna. Trzeba było się wielu rzeczy domyślać. Poza tym dla ludzi, którzy mają problemy lekkie ze wzrokiem, mogłaby stanowić problem. I oczywiście tej instrukcji, czyli ta instrukcja jest podwójna. Tak zaoszczędzili, że ta instrukcja jest do dwóch modeli. Po co marnować papier? To jest zdrowe i oszczędne. I tak to by było na tyle. Pewnie wielu z Was zawiodłem tym badziewiem. Nic tutaj specjalnego nie było, no ale cóż, takie to są odcinki przerywnikowe. Do zobaczenia.